Po 2 tygodniach wracacie tak naprawdę do gry, do meczów ligowych. To będzie taki koszykarski maraton. Czujecie już taki głód gry właśnie po tej przerwie?
Tak, czujemy. No, chcemy jak najszybciej wrócić, no i wrócić do naszego stylu gry i nadal wygrywać. Każdy kolejny mecz jest dla nas bardzo ważny. Skupiamy się teraz na Gliwicach, no i trzeba go wygrać i tyle.
Jaki to rywal GTK Gliwice?
Na pewno bardzo ciężki, ma klasowych zawodników, ale wiemy, co grają ich najlepsi zawodnicy, między innymi Varnado. Jesteśmy na nich przygotowani, ale to musimy również zagrać swoją koszykówkę na swojej intensywności, to co my potrafimy zagrać, no i o wynik wtedy będę spokojny.
Trochę skład się zmienił, są nowi zawodnicy, oni już wkomponowali się w miarę w zespół?
No tak, już w miarę się wkomponowali, no ale wiadomo, że jeszcze troszeczkę może minąć, no ale pasują do naszego stylu gry i to jest najważniejsze, szybko łapią, nic tylko podążać dalej.